Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jest tak przyjemnie, jest tak cieplutko, słonecznie, ale też wiecie, nie jest tak za gorąco, bo wiele razy byłam w Grecji latem i była tutaj naprawdę patelnia, było tak gorąco, duszno, nie dało się funkcjonować, a teraz mamy majóweczkę. Czasami jest chłodno, ale jak świeci słońce, to jest idealnie. Na pewno widzieliście już u Luki na kanale nasz ogród, ale tylko spójrzcie na to. Ja też to muszę uwiecznić i wam pokazać. Mamy prywatny basen, mamy tutaj duży ogród. No naprawdę powiem wam, że lepiej nie mogliśmy sobie zaplanować tej majówki. Jak wiecie, jesteśmy z moją teściową, z Luki siostrą, więc całą rodziną mamy taki duży, duży... Założę klapki, bo jest tyle robaków na trawie, że się trochę boję tak wyjść. <laughs> Mamy taki duży, duży domek i powiem wam, że to jest tak świetna sprawa. Trzy dni temu byliśmy w innym hotelu, też tutaj na Rodos, ale mieliśmy osobne pokoje z takimi małymi prywatnymi basenami, a teraz mamy jeden duży i zobaczcie, jak duży też jest ten basen. Tam jest pokój mojej teściowej, tam mamy jacuzzi, tutaj jest nasz pokój. Słuchajcie, muszę wam pokazać coś zarąbistego. To jest nasz laptop, który dostaliśmy do testów pod koniec kwietnia bodajże. I Boże, słuchajcie, jest piękny, jest biały, ładny, ale prawdziwy hit jest w środku i zaraz wam pokażę, jak wejdziemy do środka. Jest to laptop M S I Stealth szesnaście. My tylko mamy bardzo dużo archiwalnych materiałów, bardzo dużo pracujemy na laptopach, cały czas montujemy. No i jest nam potrzebny taki laptop i <laughs> idziemy do środka, muszę wam to pokazać. Weszłam specjalnie do środka, dlatego że na zewnątrz jest za ostre światło, a tutaj <laughs> będzie to najlepiej widać. Spójrzcie tylko na tą klawiaturę. Matko Boska, ja nigdy czegoś takiego nie widziałam. Czy wy to widzicie? Czasami są takie naklejki, które nakleja się na klawiaturę, ale to, to w ogóle nie wygląda tak. Zobaczcie, to się wszystko tutaj mieni, świeci. No ja pierwszy raz w życiu coś takiego widzę i to jest coś, co naprawdę e, uważam jest hitem i wygląda obłędnie. Wiecie, u nas zawsze na tych wszystkich aspektach e, technicznych zna się Luka, natomiast do mnie totalnie przemawiają takie aspekty wizualne. Zaletami tego laptopa jest przede wszystkim bardzo mocna bateria, dzięki której możemy dłużej korzystać z naszego laptopa bez użycia prądu, ale też bardzo mocna karta graficzna. Tutaj po boku wypiszę Wam dokładne dane techniczne tej karty. Zawsze też wielkim problemem przy laptopach jest to, że przy dłuższej pracy te laptopy się przegrzewają. Co za tym idzie, one się niestety zacinają. Natomiast to nas tutaj nie obowiązuje, dlatego że mamy tutaj udoskonalony system chłodzenia Cooler Boost. Także to jest rewelacyjny laptop dla montażystów, dla gamerów, dla youtuberów, dla przyszłych youtuberów. Jeżeli szukacie laptopa bądź prezentu na komunię, Na urodziny, na Dzień Dziecka, to w opisie zostawię Wam link. Naprawdę poczytajcie sobie o tym sprzęcie, bo uważam, że warto w niego zainwestować. Takie atrakcje to nie dla mnie. Ja się bardzo boję, mimo że chyba one nie gryzą. <laughs> To wygląda przerażająco. Ja się boję tego konika. Nie chapnie nas?
Konik, konik nie liże, tylko liże konik.
Liże konik? Wiesz, jak on się nazywa? Filip, tak jak w Pszczółce Mai. Ty oglądasz Pszczółkę Maję, to powinnaś wiedzieć.
O, rusza się.
Ucieka od ciebie. <laughs> Czuję, że się zbliżasz.
Chyba mnie boi się.
No to może daj mu spokój, chodź. Odejdziemy od niego, dobra? Weź. <laughs> A jak ktoś nas okrzyczy? Uciekaj, uciekaj. <laughs> Widzisz, co ten twój syn wyprawia? Jedziemy teraz do Lindos, zamówiliśmy taksówkę. To jest gdzieś z dziewięć kilometrów od nas, prawda?
Ty, a jedziemy tak.
sześć kilometrów, no to już w ogóle super.
Tak, jedziemy tak.
Na początku Luka nastraszył mnie, że czterdzieści minut się tam jedzie, ale okazało się, że jest blisko.
Pokaż mi.
Także się zebraliśmy i jedziemy coś fajnego zobaczyć. Pospacerować.
Wolno.
Hello! Koniec przejażdżki. Uciekamy do taksówki. Hello! <laughs> Nie krzyczą nas chyba, nie? Oh, hello! Oh, you have now space! I go! A little bit. Ale mam pomocnika. Dziękuję bardzo. <laughs> Ci pomogę, dziękuję bardzo. Luka pojechał drugą taksówką z Adrianem i z Nikolą. E, I czekamy teraz na nich. I zobaczcie, jaki widok mamy tutaj. Czad. My za bardzo nie chciałyśmy jechać, chciałyśmy się dzisiaj opalać, ale Luka nas wyciągnął, więc dobrze, że się dałyśmy namówić, bo przynajmniej coś ładnego zobaczymy. Co ty masz moją torebkę? Pokaż.
Ja trzymam, mami.
Będziesz mi pomagała z nią?
Tak.
Nie za ciężka jest?
Nie, ja już jestem duża.
Jesteś duża, o, ale trzymasz, super. Ale miałeś pomysł, żeby tutaj przyjechać.
No i widzicie, jestem tutaj przewodnikiem.
<laughs>
Za każdym razem jedźmy gdzieś. A, może nie, a może się poopalamy, zobaczcie.
Pięknie jest, naprawdę bardzo ładnie.
Zobaczcie. Lindos, welcome to Lindos. Fajnie?
Bardzo. Chodzimy sobie po uliczkach tutaj w Lindos i wszędzie są tak wąskie uliczki, pełne restauracji. Tu jest takie typowe miejsce nastawione pod turystów. Boże, jakie to jest ładniutkie. Boże, jakie słodziutkie. Babcia kupuje osiołka, a ja kupuję sukieneczkę taką białą. Takiego osiołka babcia ci kupuje? Super. Czekaj, zaraz zobaczę. dziesięć euro. Z opaską.
Yeah, I think it's good.
Jest, jest, jest.
Jest by card, można kartą.
Tak, tak, wiem, ale ogólnie.
Hello? A, czy nie porwał mnie tutaj?
<laughs> Nie, raczej nie.
Ty jesteś Grażyna jak mama, powiem ci.
Ale jak przyznasz szczerze, bo ty, my się zawsze o to kłócimy, przyznasz się szczerze, że jesteś bananem.
<laughs>
Jeszcze to, chcę jeszcze co? Niunia, czy Niunia jest ba- czy Niu, czy Niunia jest bananem?
A mi mama też kupowała zawsze na takich straganach. How much this one?
Dy, this fish?
How much?
Same price. ten euro.
Dobra, kupujemy jeszcze to. To jest fajne, mi się samej to podoba. Taka rybka, tak? Będziemy bańki puszczać?
Okay.
Thank you, bye bye. Y, ostatni zakup już na dzisiaj, ok? Ale patrz, jaki ładny ten jest. W rączkę. Za osiołka dziękujemy, tak?
Proszę bardzo, skarbie. Różowego sobie wybrałaś?
<laughs> Tak, różowego wzięliśmy.
Ja cię.
Usiedliśmy w bardzo fajnej restauracji i powiem wam, że ciężko było znaleźć taką z widokiem na morze, ale na TripAdvisorze znaleźliśmy, bo reszta jest z widokiem na miasto. A my mamy tutaj piękny widok na wodę.
Czy chwaliłaś męża przed chwilą, czy nie usłyszałem?
Co zrobiłam?
Chwaliłaś męża, czy nie?
Chwaliłam męża, tak.
Ślubul.
Nie, nie będę ścigać. Stoi ten aparat? Stoi. Zjedliśmy sobie jedzonko i teraz e, trochę nam pogoda krzyżuje plany, bo mieliśmy zjechać tutaj e, na plażę i e, wziąć sobie rowerek, żeby popływać na morzu.
Tak.
Natomiast jest bardzo duża... <laughs> Natomiast jest bardzo duża czarna chmura. Takie uliczki i takie transporty kojarzą mi się totalnie z Azją Express.
Mister, mister, mister!
Pamiętasz? Mister, wsiadamy!
Can I? On the paka, on the paka?
<laughs> Tutaj jest bardzo podobnie jak w Marmaris w Turcji.
Ile mamy, ile mamy skojarzeń cały czas.
No, jak byliśmy w trakcie Azji, <laughs> to nie chcieliśmy już tam być. Ale teraz by się chciało na chwilę, co?
Tęskni się, tęskni się, naprawdę, no.
Tęskni się.
Parabolem do kajeży, do kajeży.
Pada?
Koniec. <laughs>
<laughs> Oj, tam lekki deszczyk. Czarlunia.
Thank you very much, have a nice day.
O Jezu, jaki duży!
Thank you. Ευχαριστώ.
O, macie dwa osiołki. Słodziaki. Możemy się schować do jakiegoś yy, baru?
Tak. Jest, jest, jest. Jak to Wojtek mówi, kochani, pogoda barowa.
Uuu! Pogoda bardzo brawa. Oh my god!
Mister, mister! On the paka! Przy tej ścianie staniemy.
O.
Ścianą. Nice weather.
I co, będziesz stał godzinę?
Nie pada.
Jak nie pada? Pada.
Myślałem, że to manekin. Naprawdę. Myślałem, że to manekin taki stoi.
Takie mamy schronienie pod roślinką.
Jak deszcz pada, to trzeba iść albo na drinka, albo na loda, tak? Wybrałyśmy loda. <laughs> Daj, trzymaj. Trzymaj mocno, Charlie.
Bo wybrałem ci Oreo, a może innego chcesz?
Jaki smak?
Ja chcę y, karmel.
Okej, not Oreo, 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 sorry.
Ja chcę dwa ten, dwie gałki.
Jakie?
White chocolate i caramel.
White chocolate and caramel. Nogi do góry, nogi do góry.
Uuu, ja też chcę. Jak ci się ogląda swoje dzieci w Azji? Fajnie?
Cudownie, przecież widać, że fajnie, cały czas stawiam story.
Jesteś na bieżąco.
Ja jestem bardzo.
Nasz wielki fan.
Dobry. Tak, i też nie, w ogóle nie wiem, kto odpadnie.
Tak, to prawda. My nic nie mówimy Edytce. Edytka też, Edytka też nie wie, do którego momentu dojdziemy, także to jest jedna wielka niewiadoma.
Podpytuję, ale nie chcę mi powiedzieć. <laughs> Nie. Ale jest fajny właśnie.
Lepiej, bo się lepiej ogląda.
Dreszczyk emocji.
Tak, tak samo moja mama mówi cały czas, powiedz, kto odpadnie. Ja mówię, nie, no nie mogę, no. Tak się zastanawialiśmy, czy ją usypiać, jak jest siedemnasta. Chcieliśmy wcześniej, ale ona nie chciała iść spać. I wiecie, jak to jest. Ym, albo ją przeciągniemy do późna i nam się obudzi jeszcze raz w nocy, no albo pójdzie teraz spać. Ja nawołuję cię do ogarnięcia tego tatuażu. Raz Lukę namówiłam. On kiedyś, słuchajcie, zrobił tą gwiazdę i poszedł ją, e, jak to się mówi, wypalać, usuwać, e, bo mu się nie podobała, a mi się tak ta gwiazda podoba na łokciu, pokaż.
Słuchaj, posłuchaj.
No wygląda super, więc zaprowadziłam go e, do studia i zrobiliśmy pierwszą linię i powiedział, że już dłużej nie chce robić więcej, bo już chce do domu.
Posłuchaj. Posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie.
<laughs> Bo wtedy też chyba robiłeś inny tatuaż, tak? Już byłeś wymęczony.
Tak.
Musisz zrobić. To jest super tatuaż.
To jest, to chodzi o to, to chodzi o to, że ta gwiazda to symbol mojej miłości do ciebie.
No.
I dopóki cała nie zniknie, to nie przestanę cię kochać.
To trzeba całą teraz y, napełnić tuszem. Tak jak cię kocham.
Może kiedy, może kiedyś. Idź stąd.
<laughs>
Ooh, everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, baby, I feel high with a violet sky on my skin.
Metoda mojego męża, nie? Zostawić, żeby się wysuszyło na deszczu.
Szybko, bo zaraz strzeli.
A pioruny trzaskają, słychać?
Czekaj, będzie.
Słychać? Będzie? Nie, nie czekajmy, chowajmy się. No chyba nie uwieczniłam tego strzału. Słuchajcie, tak strzelają pioruny, że to jest masakra. Ja się boję piorunów, boję się burzy i
Ja wiesz, że zawsze jak błyśnie, to dopiero wtedy strzela. Po błyśnięciu.
po błyśnięciu?
Mhm.
Czyli mamy szansę uciec.
Tak, jak błyśnie, to wtedy uciekaj.
<laughs> Trzeba się chyba kłaść na ziemi, wiesz? Albo do drzewa, nie, do drzewa się przytulać? Chyba nie. Bo drzewo może pierdyknąć, nie?
Nie. Nie, nie, tutaj w ogóle jest niebezpiecznie.
No, niebezpiecznie jest. <laughs> Ale takie burze, jak są w Warszawie, w ogóle są nieporównywalne do tego, co tutaj jest.
O, teraz...
Jak gdzieś błyśnie, od razu strzela.
Ty, rację, moja, moja teściowa mądra bardzo.
Tak, zawsze. Zawsze.
Błysnęło i strzeliło. Pa. Teściowo, pa. Zlituję się nad tobą. Proszę.
Ale leje.
Dzień dobry. Kto to się obudził? Co to za wiewióreczka mała? Moja cudowna dziewczynka. Wyspałaś się?
Tak.
Podasz mi zaraz gumeczkę?
Tak.
Jednego warkoczyka, tak?
Jest ogórki się.
Ogórki. No to dobrze, to, to ciekawie. Przynajmniej inaczej niż krewetki, tak?
Krewetki nie są jeść.
O, to dobrze. Nie można tak często jeść krewetek, bo się można uczulić, wiesz?
No tak.
Let me breathe deep, let me get away. There's no place else I'd rather be. Ooh, ooh, everything's alright with a violet sky, a violet sky on my skin.